Cześć, witajcie w kolejnym tetra filmiku na moim kanale. W tym odcinku pokażę Wam bardzo fajną, ciekawą rzecz, jaką są chwytaki dla tetraplegików. Także zapraszam do oglądania. W tym filmiku pokażę Wam bardzo ciekawą rzecz, jaką są chwytaki dla tetraplegików, czyli takie przedłużenie ręki i tak jakby taki mechaniczny chwyt. Uważam, że jest to mega fajna rzecz. Po wynalezieniu wózka aktywnego i poduszki przeciwodleżynowej pneumatycznej uważam, że jest to kolejna y, bardzo y, fajna rzecz, która naprawdę y, wiele nam pomaga i jest to tak jakby taki krok milowy, który właśnie pomaga nam się usamodzielnić. Przeznaczone są dla tetraplegików, którzy, tak jak ja, nie mają chwytu. Także oglądajcie dalej, wszystko Wam wytłumaczę, gdzie można taki chwytaczek kupić, jak on działa i pokażę też Wam, jak pracuje. Także oglądajcie. Jak już mogliście y, zobaczyć na moim kanale, y, już kilka lat temu y, puściłem taki filmik, w którym właśnie używałem y, takie oto chwytaki. Y, są to takie same chwytaki, tylko jest to troszkę inna konstrukcja. Jest to, on jest całkowicie wykonany y, z metalu. I możecie tam sobie prześledzić, jest kilka filmików, jak użytkuję właśnie taki chwytak, jak użytkuję długi chwytak. Długi chwytak służy mi przede wszystkim do chwytania rzeczy, które są wysoko, gdzieś na półce, gdzieś muszę ściągnąć, na przykład z ziemi coś podnieść. Także używam tego chwytaka już pięć lat. Jak widzicie, nic z nimi się nie stało. Mimo że użytkuję ich każdego dnia, to one dalej są w pełni sprawne. Ale producent tych chwytaków metalowych, które Wam przed chwilą pokazywałem, yy, zrobił lift tego chwytaka i właśnie go zmodernizował i co nieco poprawił, aby jeszcze lepiej się z niego korzystało. Dla kogo przeznaczony jest ten chwytak? Ten chwytak przeznaczony jest przede wszystkim dla y, słabych tetraplegików, y, którzy tak jak ja nie mają chwytu. Ja w ogóle nie ruszam palcami, żadnym, nawet na chwilę. Nadgarstki działają mi tylko w jedną stronę, czyli mam tylko ruch do góry. W tą y, stronę, czyli tak, nie podniosę. Czyli jak widzicie, nadgarstki mi tylko tak działają. I jeśli chcę coś wziąć, no to na tej zasadzie, że podnoszę nadgarstek i te palce mi się tak jakby zaciskają.
I tylko na tej zasadzie mogę coś wziąć. Muszę sobie palec zawsze poślinić. No i na przykład jakieś tam kartkę papieru, jakieś takie właśnie lekkie rzeczy, powiedzmy sto dwieście gram, jestem w stanie wziąć. Ale jeśli mi na przykład przyjdzie coś podnieść z ziemi lub podnieść coś większego niż na przykład dwieście gram, no to ja już nie jestem w stanie. Bo robiąc ten yy, ruch, no już siłą rzeczy jak jest coś cięższego, to już nam wypadnie z ręki. Nie mam po prostu tutaj w ogóle yy, władzy w palcach. No i spastyka działa też tylko do pewnego stopnia, także o, albo na przykład o, mogę coś zahaczyć i podnieść za palec, no nie? Albo właśnie o, podnoszę nadgarstek, o i mi się ten yy, yy, i mi się ten palec zaciska, no nie? Ale więcej jak dwieście gram nie podniosę. I ten chwytak właśnie przeznaczony jest dla słabych tetraplegików, którzy właśnie nie mają chwytu lub mają bardzo słaby chwyt, ale zasadą jest taka, że musi być zachowany ten jeden ruch w nadgarstku. Ten drugi jest niepotrzebny, tylko ten. Jak działa chwytak? I tak jak mówiłem, chwytak właśnie działa na tej zasadzie, że tylko potrzebujemy jeden ruch nadgarstka, czyli podnosimy nadgarstek i widzicie, ramię się zaciska. O. Tylko tyle trzeba. Raptem trzeba ruszyć dwa centymetry i tu widzicie się zaciska. I tu już można coś włożyć i podnieść. O. A druga fajna sprawa, że on już jest troszkę dłuższy, także to już jest takie jakby przedłużenie ręki, te dziesięć piętnaście centymetrów już jest więcej. Tak prawdę powiedziawszy, żeby coś wziąć z ziemi, to wystarczy, że lewą ręką złapię się za y, rączkę od wózka i lekko się przechylę, o, i już chwytak dostaje mi do ziemi. I już mogę coś podnieść z ziemi. A ręka, żeby ręką dostać, to by było jeszcze jakieś piętnaście centymetrów. A trzeba wziąć pod uwagę, że nie mając chwytu, no to ja tutaj nic nie zrobię, bo jeśli się tak przechylam, to ręce, palce jeszcze bardziej mi się zaginają. I co z tego, że się nawet już jestem prawie blisko ziemi, jak i tak nie jestem w stanie yy, czegoś podnieść. No chyba, żeby miał jakiś pętelkę czy coś, to wtedy za tą pętelkę bym podniósł. Ale tak to nie ma szans, żeby to podnieść. Ale w dalszej części filmu pokażę Wam właśnie, w jaki sposób podnoszę różne przedmioty.
Teraz tak, jak zbudowany jest chwytak? No ten chwytak jest tak jakby liftem tego pierwszego chwytaka. W ogóle jest to fenomen na skalę światową, bo jeszcze nigdzie nie widziałem, żeby ktoś taki chwytak wyprodukował. Produkują chwytaki w Stanach Zjednoczonych, mniej więcej podobne do tamtych chwytaków, które Wam wcześniej pokazywałem, te metalowe. Ale po pierwsze cena jest bardzo duża, bo jest to cena na Stany Zjednoczone, czyli wszystko jest w dolarach. Po drugie musicie opłacić cło i tak dalej i to sprowadzić. To taki chwytak jeden wyniesie Was około tysiąc złotych. A ten chwytak możecie już kupić w Polsce praktycznie z dnia na dzień na Allegro lub na stronie internetowej i zapłacicie tylko trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych. Także uważam, że jest to mega fajna rzecz za yy, przedmiot, który naprawdę ułatwi Wam życie. Bo to nie jest jakaś rzecz, że pomoże Wam, nie wiem, raz na jakiś czas. Ja chwytaki użytkuję każdego dnia. Co by mi nie trzeba było, to biorę chwytak. Jak widzicie, mam chwytaków aż cztery. Dwa te nowe po lifcie, no i stary chwytak krótki oraz długi. I trzymam ich i w sypialni, i w biurze, i w garażu. Także jak mi coś trzeba, biorę chwytak, nie męczę się rękami, że mi coś tam wypadnie i tak dalej. Biorę chwytak i, i biorę jakąś tam rzecz chwytakiem. Zawsze staram się, żeby mieć go pod ręką. Jest on na konstrukcji metalowej. Tak z wierzchu tutaj widzicie jest plastik, ale w środku cała ta konstrukcja jest metalowa, aż tu do końca. A na to nałożony jest właśnie taki ładny plastik. Aby na przykład przedmioty, które będziemy podnosić, się nie rysowały, aby była też większa powierzchnia tutaj właśnie chwytu. To właśnie po to jest to zrobione. Chwytak działa naprawdę lekko. No tutaj nie trzeba w ogóle, jeśli tylko jesteś w stanie podnieść nadgarstek do góry, to gwarantuję Ci, że będziesz w stanie użytkować ten chwytak. O. Są dwa rodzaje tych uchwytów na końcu. Te uchwyty oczywiście są wymienne, czyli tą końcówkę można sobie wymienić. Tutaj trzeba tylko odkręcić jedną śrubkę i już ten uchwyt sobie wymieniamy. Jednak wiadomo, dla tetraplegików może być to problem, dlatego ja mam dwa chwytaki.
I ten drugi chwytak już ma końcówkę taką okrągłą. Ta końcówka okrągła przydaje się na przykład, gdy musimy wyciągnąć talerz z mikrofali, ponieważ jest tutaj gumowe. I na przykład biorąc za talerz, jak go wyciągamy z mikrofali, to ten talerz się nie będzie ślizgał. Tutaj jest bardziej takie właśnie twarde, do takich rzeczy jak na przykład jakieś tam ubrania, jak tam coś spadnie, pilot i tym podobne. A ta końcówka jest do takich właśnie rzeczy bardziej śliskich, jak na przykład y, kartkę z drukarki wyciągnąć, coś na przykład tak pociągnąć śliskiego, to ta właśnie końcówka się przydaje. Ja właśnie polecam mieć dwa chwytaki i po prostu się nie zastanawiam, że jak coś muszę wyciągnąć, no to żeby te końcówki przekręcać. Yy, Z tego co wiem, to za jakiś czas będzie opcja, że te, taka opcja dla tetraplegików, żeby to samemu zmieniać te końcówki, ale to i tak zawsze zajdzie to jakieś tam chwilę. Ja polecam mieć właśnie dwa chwytaki. Jak nie możecie na przykład jednym wyciągnąć, to bierzecie drugi. To już w zależności właśnie do czego Wam będzie w danej chwili potrzebne. Bierzecie chwytak i wyciągacie. Chwytak możecie sobie zamówić na stronie internetowej. Link będzie podany w opisie filmu lub możecie też zamówić na Allegro. Też właśnie będzie to podane w opisie filmu. Ale oczywiście no każdy ma dłoń, jedni mają różną, także jedni mają grubszą, jedni chudszą, jedni dłuższą, drugi krótszą. Dlatego, żeby wybrać sobie odpowiedni chwytak, musi, musicie też podać prawidłowe wymiary przy zamawianiu. I tam producent będzie Was prosił o takie o trzy wymiary. Wymiar A, czyli szerokość tutaj. U mnie jest trzydzieści pięć milimetrów. Jest to ta grubość, o tutaj. Chodzi o to, żeby tutaj nie było jakiegoś nadmiernego luzu. Wystarczy Wam jeden milimetr. Ręka raczej nie zgrubnie, jeden milimetr spokojnie wystarczy. Drugi wymiar macie tutaj i też mierzycie na gołą rękę. U mnie jest czterdzieści pięć milimetrów. I te wymiary mierzycie na gołą rękę. Trzeci wymiar to jest ta średnica. I jak możecie zauważyć, ona już wchodzi tutaj głęboko na rękę, na przedramię. Dlatego też trzeba się zastanowić, czy chwytak będziecie używać w, w ubraniu, czy będziecie mieć zawsze podwiniętą bluzę. Ja z doświadczenia pięcioletniego powiem Wam, że lepiej ten wymiar akurat zrobić większy. Ja zawsze użytkuję w bluzie, No i nie muszę się przejmować tym, że muszę rękaw podwinąć, że mi ręka tu nie wejdzie. Jeśli na przykład jestem w samej koszulce, to to akurat, że tu jest większe, to mi tutaj nie przeszkadza. No jest lekki luz, ale to w niczym nie przeszkadza, bo najważniejsze są te dwa wymiary. Żeby tutaj ręka prawidłowo była umocowana, a ten wymiar właśnie polecam Wam dać większy. Także jeśli chcecie taki chwytak zamówić, no to zmierzcie sobie mniej więcej tak tutaj ile jest średnicy. Ja, ja mówię, ja mam tutaj dziesięć centymetrów. Jeśli macie grubszą rękę, no to pewnie będzie większa. No i ostatni wymiar, jaki Was interesuje, czyli tak, to jest A, B, C. I ostatni wymiar to jest odległość od tego końca do tego końca. Ja mam tutaj sto sześćdziesiąt milimetrów. I to też podajecie producentowi, ponieważ on już Wam tutaj, y, tą, ten płaskownik dotnie tak jak trzeba. Ale jeśli byłaby taka potrzeba, że na przykład chcecie to troszkę jakoś tam zwęzić, rozszerzyć, to zawsze jest taka możliwość, bo do zestawu, którym kupujecie, będzie dołączony imbus i tutaj macie taki otwór na śrubkę, cyk, i tutaj jest drugi. I możecie sobie imbusikiem tę śrubkę poluzować, poprzesuwać, także doregulować. Także tutaj nie ma z niczym problemu. Także pamiętajcie, kupując chwytak podajecie A tą szerokość, B tą szerokość wewnętrzną i C tą szerokość wewnętrzną oraz długość od tego skrajnego punktu do tego skrajnego punktu. Czekacie tam kilka dni i przychodzi Wam gotowy chwytaczek skrojony pod Waszą rękę. Tylko pamiętajcie dobrze, aby podać te wymiary. Można też tak zrobić na przykład, że tutaj zmierzyć na przykład suwmiarką tą odległość albo jakąś sobie tekturę wyciąć i na przykład nakładać tekturę i zwiększać tą, jak będzie na przykład za ciasno, no to jeszcze ją rozciąć, a później po prostu linijką tylko yy, mierzysz, jaka jest szerokość. Ja mniej więcej mam chudą rękę, no i tutaj mam akurat trzydzieści pięć milimetrów, a tą drugą szerokość mam czterdzieści pięć milimetrów. Chwytaczek możecie sobie kupić na Allegro. Kosztuje on trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tutaj macie też pełny opis, zdjęcia, jak to wygląda. Czas dostawy to jest do dziesięciu dni, no bo po podaniu tych właśnie wymiarów, no to producent musi Wam odpowiednio właśnie podorabiać te uchwyty i później tutaj je zamontować, no i oczywiście wysłać. A tutaj macie właśnie na stronce cały opis, tak jak mówiłem, A, B, C, I też przykładowo podajecie, czy to jest prawa ręka, czy lewa ręka. No bo na prawą rękę jest inaczej skrojony, a na lewą rękę jest inaczej skrojony. Ja jestem praworęczny, także zawsze uży-, używam chwytaka na prawą rękę. Tutaj też macie właśnie dokładne zdjęcia, jak ten chwytak jest zrobiony. O, A, B, C. No, jak widzicie, te końcówki są właśnie yy, wyciągane. I można sobie włożyć inną końcówkę. Pewnie ktoś się zastanawia, no co będzie, jakby na przykład któryś z tych uchwytów źle zamówił, no i by się okazało, że jest za ciasny lub za gruby. No, z tym nie ma jakiegoś tam problemu. Po prostu piszecie do producenta, że no zrobiliście błąd, że to jest źle, że jest za ciasne na przykład. No i on wtedy wam y, dorobi taką część za tam za niewielką opłatą. Y, możecie sobie taką część wymienić. Jest tutaj y, dwie śrubki, wystarczy te, te dwie śrubki tylko odkręcić i tą część już zmienić. Tak samo jakby któraś rzecz uległa uszkodzeniu, choć to jest wątpliwe, ponieważ jest to wszystko mocne, metal plus plastik, ale no nawet gdyby po przykładowo gdzieś tam wpadło, ktoś tam się na tym stanął nogą, czy przejechał autem, no to oczywiście jakaś tam rzecz się uszkodzi, no to też możecie sobie jakąś tam pojedynczą rzecz wymienić, nie ma problemu, części są, to nie jest tak, że musicie od razu cały chwytak kupować nowy, także wszystko idzie właśnie też dokupić. I uważam, że za te pieniądze jest to mega rzecz, naprawdę. No mi pomaga każdego dnia. Wcześniej było tak, że spadło mi coś na ziemię, no i już musiałem kogoś wołać. A nieraz jest tak, że siedzisz w domu, nie ma nikogo, no i spadł ci pilot na przykład. Chcesz włączyć sobie telewizor, spadł pilot, no i co? No i już nic nie zrobisz, albo spadł telefon. Jeszcze gorzej, bo na przykład chcesz zadzwonić po kogoś, żeby przyszedł i ci pomógł, a tu spadł ci telefon, no i nie masz jak zrobić, żeby podnieść ten telefon. No bo nie oszukujmy się, słaby tetraplegik, który nie ma chwytu, no to nie jest tak właśnie łatwo podnieść coś z ziemi. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób za pomocą chwytaka podnieść takie rzeczy. Rzuciłem tutaj kilka rzeczy. No niestety Tetrus no nie jest w stanie podnieść. Co z tego, że tutaj się trzymam lewą ręką za yy, rączkę, jak prawą praktycznie nie dostaję, a co z tego, jak nie mam chwytu? Mój chwyt tylko działa w ten sposób, także i tak nawet jakbym dostał, to nie jestem w stanie tego podnieść. Dlatego biorę yy, chwytak. Tutaj przydaje się chwytak z yy, tymi końcówkami takimi yy, w kształcie takich trójkątów. I cyk, biorę pilot.
Teraz biorę pendrive'a. Trzeba sobie go odpowiednio ułożyć i cyk. Mamy monetę i cyk. A żeby na przykład podnieść kartę, będzie nam potrzebny w taki sposób, że kartę dosuwam do podkółka y, od y, wózka, lekko ją podważam i cyk, podnoszę. I tu właśnie się przydaje ten uchwyt właśnie taki gumowy, bo jak widzicie, karta nam nie wypadnie. Y, oczywiście do pewnych rzeczy trzeba zastosować sposób, tak jak właśnie widzicie. Tutaj włożyłem sobie kartę, lekko docisnąłem do koła, lekko ją podważyłem i podniosłem, bo karta jest bardzo cienka i niestety, ale nawet chwytak przy takich rzeczach ma problem. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Jeśli macie jakieś pytania, to możecie tam w komentarzach pisać. Zachęcam Was do zakupienia sobie takiej rzeczy, bo naprawdę jest to mega rzecz, która bardzo pomaga w życiu. Na kolejnych filmikach będę Wam jeszcze pokazywał, w jaki sposób podnoszę różne rzeczy, w jakich sytuacjach mi pomaga, gdzie pomaga, gdzie nie pomaga, także jak można ten chwytaczek dalej wykorzystywać przez słabego tetraplegika. Także subskrybujcie kanał, wbijajcie na wcześniejsze filmiki właśnie z tamtymi chwytakami i innymi rzeczami. A z tym chwytakiem będzie jeszcze parę filmów, także zapraszam do oglądania. W niedługim czasie będą też chwytaki dłuższe, będą też chwytaki do grilla, także tetraplegik będzie miał co robić. Już się nie mogę właśnie doczekać, kiedy będą właśnie chwytaki do grilla, żebym sam sobie mógł smażyć kiełbaskę na grillu. Taką właśnie, jaką chcę. A tymczasem trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.